Miasto Ruda Śląska wspólnie z Górnośląskim Związkiem Metropolitalnym zorganizowało debatę oksfordzką. W wydarzeniu tym udział wzięli uczniowie pierwszego i drugiego Liceum Ogólnokształcącego. Zadaniem młodzieży była dyskusja nad tezą „Metropolia szansą dla młodzieży. Rower w metropolii”.
Debata oksfordzka to szczególna forma debaty, dlatego że jest to taka debata na najwyższym poziomie. E, Obie strony e, pół godziny przed losują e, stronę debaty, więc mają tak naprawdę pół godziny na przygotowanie się. W klasycznej debacie oksfordzkiej nawet pół godziny przed dopiero poznają temat całej debaty. Następnie każdy mówca w debacie ma określoną, określoną rolę. Trzeba zachować jak najwyższe standardy kultury wypowiedzi, w związku z czym żadnych argumentów ad personam, żadnych takich wypowiedzi skierowanych bezpośrednio do przeciwnika. To powoduje, że ta debata musi być na bardzo wysokim poziomie merytorycznym.
Jak oceniać przebieg takiej debaty?
Trudno oceniać. Generalnie w klasycznej debacie oksfordzkiej jest tak, że o zwycięstwie decyduje publiczność, czyli ta drużyna zwycięż, zwycięża, która przekonała do zmiany zdania jak największą ilość członków publiczności. Natomiast zawsze to powoduje, że taka debata jest wtedy ukierunkowana merytorycznie no, pod publiczkę, tak? Czyli pojawiają się takie argumenty, które będą chwytliwe w zależności od tego, z jaką publicznością mamy do czynienia. Stąd też w, w, w dzisiejszych czasach, w takich turniejowych rozgrywkach debat oksfordzkich wybiera się ekspertów, którzy po prostu znają się merytorycznie na temacie debaty, ale również potrafią ją ocenić pod względem technicznym.
Młodzież podzielona była na dwa obozy: zwolenników tezy i jej przeciwników. Czterech mówców strony propozycji przedstawiało argumenty przemawiające za słusznością tezy. Z kolei mówcy strony opozycji starali się ją podważyć i obalić.
By poprzeć swoją tezę, zaproponujemy punkt widzenia podobny do roweru trójkołowego, czyli będziemy proponować pomysły, które są różne na trzech różnych płaszczyznach, tak jak w rowerze trójkołowym. Skupiliśmy się nie dokładnie na tej, na tym podtemacie rower metropolitalny, a na głównym temacie o naszej metropolii. Czy w ogóle wprowadzenie metropolii powinno być słuszne, czy mieszkańcy tego regionu chcą tego i czy łączenie tak dużego skupiska ludzi, to znaczy Zagłębia, części Małopolski i Górnego Śląska, jest dobrym rozwiązaniem.
Będziemy właśnie poruszać się w sferze głównie transportu, ponieważ tego dotyczy głównie debata, oraz roweru metropolitalnego. Będziemy poruszać kwestię tego, dlaczego jest to nieopłacalne ze względów ekonomicznych, niewygodne oraz po prostu bezsensowne i lepiej inwestować w zwykłe drogi niż w drogi rowerowe.
Jak długo przygotowywaliście się do tej debaty?
Przygotowywanie do takiej debaty zajmuje kilkanaście godzin, głównie zbieranie argumentów, ale też przygotowywanie właśnie tego, co będziemy mówili.
No i głównie na tym takie przygotowanie polega.
Debata miała bardzo interesujący przebieg. Jej strony zadawały sobie wiele pytań, a zgromadzona publiczność chętnie wsłuchiwała się w koncepcje przedstawiane przez swych kolegów i koleżanki. Debatę oceniało jury, w składzie którego znaleźli się między innymi przewodnicząca Górnośląskiego Związku Metropolitalnego Małgorzata Mańka-Szulik i wiceprezydent Rudy Śląskiej Krzysztof Mejer.
Myślę, że debata oksfordzka o rowerach ma też służyć temu, żebyśmy szerzej rozmawiali o metropolii. Śląsk ma ogromny potencjał, my o tym doskonale wiemy. Każdy Ślązak to wie, że województwo śląskie to nie tylko ogromny obszar i obszar bardzo gęsto zaludniony, ale to przede wszystkim ogromny potencjał. Dziś chcemy pokazać ten potencjał dla infrastruktury rowerowej. To jedno z zadań, które tak naprawdę stoi przed metropolią, żeby połączyć nasze miasta trasami rowerowymi, ścieżkami rowerowymi, żebyśmy mogli przesiąść się z samochodu na rower. Myślę, że i zdrowiej, i bardziej interesująco, i można zobaczyć, co się mija po drodze, bo myślę, że w samochodzie jedziemy bardzo szybko, no i myślę, że mniej czasu poświęcamy na refleksję. Ja myślę, że młodzi ludzie to dokładnie czują. Choć trzeba powiedzieć, że fanami rowerów są nie tylko młodzi ludzie, to wierzę, że młodzi ludzie najszybciej połkną tego bakcyla.
Mamy już dosyć samochodów, mamy w pewnym sensie dosyć komunikacji, więc warto może przesiąść się na rower. Mamy coraz więcej ścieżek rowerowych, szlaków rowerowych, więc tych możliwości dla miłośników rowerów jest coraz więcej. Mamy też nadzieję, że dzięki tej infrastrukturze rowerowej, która powstaje, coraz więcej osób będzie przesiadać się na rowery, bo jest to po prostu najzdrowszy środek transportu.
Jury po burzliwych obradach za zwycięzców debaty uznało stronę propozycji, która lepiej argumentowała słuszność tezy „Metropolia szansą dla młodzieży, rower w metropolii”. Zarówno zwycięzców dyskusyjnego pojedynku, jak i przegranych nagrodzono skromnymi upominkami.